Ja mu powiedziałem, że jak będą żyli w zgodzie z Tomkiem, to dostanie. Niech jeszcze z tym tydzień poczeka. E, podo-
Dziękuję. Nie, tam to już prywatne moje wiadomości, co ja piszę. Ja po, przeczyta...
A, bo napisałem, napisałem, że nie oddawaj!
A B, a ja...
To żryj sobie, niech ci gardło wyjdą.
No wyjdą.
No, bardzo dobrze.
Dupę wytrę najlepiej. No.
I wyżygasz ich.
To on napisał.
I wyżygasz ich, wiesz?
Nie, nie wyżygam.
Wyżygasz. Ja uproszę Boga, że wyżygasz.
O, wyżygam. Ty, a ty wysrasz.
Ja nie wysram, nie.
Nie, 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 nie.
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 Jedz tego kotleta, bo ci ostygnie. Chodzi i ma nogi.
<laughs> A ma nogi?
Nie będziesz się kąpał, nie będziesz się śmiał.
Ty słyszysz, co Tomek mówi do ciebie?
Co?
Jutro kąpanie.
O, a to ty mój ojciec? Weź pierwszy łypę wygoś swoją.
Słuchaj, po pierwsze, po pierwsze, kiedy, po, pier, po pierwsze, słuchaj, po pierwsze, kiedy się kąpałeś?
Pierwsza łypę, żebyś się zagoiła, bo kurwa nie będą, nie będzie kurwa idiotka darło, bo zgłoszę to pisemnie. Jak byli Szwedy.
No właśnie.
No właśnie.
Chciałeś, żebym zrobił prysznic? Proszę bardzo. Jest zrobiony. Możesz się umyć.
Chyba na ten, chyba...
A ja popsuł?
A to ja popsuł?
A ja popsuł?
No sam pękł. Widziałeś, jak pękł.
Nie, mróz rozsadził.
No mróz, bo okno było otwarte.
A kto wybiło, wybijał okno? Wiadomo.
Ale jakie wybijał, kurwa!
Kurwa!
Uchylone okno było, rozumiesz?
Kurwa, te, te od, od, od podbluku, kurwa, cegiełki, kurwa, waliliście.
Tak, okno uchylone. Ja pierdolę.
Tak.
Człowieku, okno było otwarte, rozumiesz?
A, ty pierdolisz. Jak ich zejdą.
Chodź ci pokażę, Tomek, o co chodzi. Chodź. Bo temu tłumacz, kurwa, i tak, i tak.
O, ja tu mam. Tylko ty rozumiesz.
Ja nie mówię tuman, tylko tłumacz, tłumacz, a ty dalej nie wiesz, o co chodzi. Jak ty wytrzymujesz? O, tak było okno otwarte.
O się chuj, widzisz?
O, o tak było otwarte i przymarzło w kranie. Okno jest do góry zamknięte i teraz jest tu ciepło.
Mhm.
Prysznic działa. Działa. No, i możesz się kąpać. Ty umyj się też, Tomek, kurwa. Bo majtki masz jakiś pas startowy na majtach.